Zeszłoroczny Samsung Galaxy A5 był konstrukcją bardzo udaną. Użytkownicy chwalili jego wydajność, baterię czy też wygląd. Tegoroczna konstrukcja na rok 2017 miała tylko jedno zadanie – powtórzyć sukces poprzednika. Czy to się udało? Odpowiedź znajdziecie w naszej wideorecenzji. Model Galaxy A5 dostaliśmy do testów dzięki uprzejmości sklepu x-kom. Do naszej redakcji dotarł model w różowym kolorze, ale producent przygotował także trzy dodatkowe wersje kolorystyczne. Jest to sprzęt naprawdę dobrze wykonany i odpowiednio spasowany. Zarówno na froncie, jak i na tyle tego smartfona znajdziemy szkło, a wszystko zostało połączone metalowymi ramkami dookoła smartfona. Ekran został wykonany w typowej dla Samsunga technologii Super AMOLED i ma on przekątną 5,2 cala. Przy tym wyświetla obraz w rozdzielczości Full HD, czyli 1920 na 1080 pikseli i trzeba powiedzieć, że jest to naprawdę udany wyświetlacz. Kolory są bardzo żywe, dobry jest także kontrast, trudno się tak naprawdę do czegokolwiek przyczepić. Warto także wspomnieć o technologii Always On Display, która na ekraniku odblokowania pokazuje wszelkiego rodzaju powiadomienia, jak również może wyświetlać także zegar czy też kalendarz, w zależności od tego, co też sobie wybierzemy. Warto także wspomnieć o udogodnieniu dla osób, które lubią czytać na smartfonie. Samsung zastosował tutaj technologię, która pozwala na redukcję niebieskiego światła, co znacznie uprzyjemni nam czytanie PDF-ów czy też różnorodnych e-booków na ekranie Samsunga Galaxy A5. Prawie tak jak ekran, mogę również skomplementować aparat. Mamy do czynienia z 16-megapikselową matrycą z przysłoną 1,9 i sprawdza się on naprawdę dobrze, jeśli chodzi o dobre warunki oświetleniowe. Wtedy kolory są żywe, dobra jest także głębia i ostrość zrobionych zdjęć. Natomiast jeśli chodzi o to, co dzieje się nocą, no to już jest troszeczkę gorzej. Widać wyraźne szumy na zdjęciach. Problem ma także autofokus, z tego też powodu zdjęcia robione pod osłoną nocy niestety wyglądają odrobinę gorzej, czego raczej po Samsungu byśmy się nie spodziewali. Całkiem przyzwoicie prezentuje się także jakość nagrań. Wedle producenta zarejestrowany materiał obejrzymy w rozdzielczości Full HD przy standardzie 30 klatek na sekundę. Choć w naszych testach już tak kolorowo nie było, bo maksymalna uzyskana przez nas wartość to 24 klatki na sekundę. Z tego też powodu mogliśmy obserwować niewielkie przycięcia płynności nagrywania, co raczej nie powinno się zdarzyć, aczkolwiek nie wpływają one w jakiś wielki sposób na to, jak materiał prezentuje się w rzeczywistości. Jeśli chodzi o selfie, producent przygotował nam praktycznie ten sam zestaw co na tylnym panelu. Mamy więc matrycę o rozdzielczości 16 megapikseli z przysłoną 1,9. Możemy więc spodziewać się naprawdę dobrej jakości selfie, co widać teraz na ekranie. Szkoda, że zabrakło diody LED, która może podświetlać nam ekran w gorszych warunkach podświetleniowych, ale zamiast tego mamy do czynienia z ekranem, który błyska w momencie wykonania zdjęcia.
Dwa słowa warto poświęcić także aplikacji aparatu, która co prawda została okrojona z kilku ciekawych funkcji, takich jak chociażby tryb głębi ostrości, czy też robienia zdjęć z dwóch aparatów jednocześnie, ale mimo wszystko nadal jest tutaj kilka ciekawych opcji dla pasjonatów smartfonowej fotografii. Mamy tutaj 7 podstawowych trybów, chociażby Hyperlapse, czy też tryb dla osób, które często lubią robić fotografię temu, co jedzą. Tryb jedzenia pozwala nam na skoncentrowanie się na tym, co jest w głębi aparatu. Dodatkowo mamy także kilka opcji, jeśli chodzi o edycję zdjęć. Możemy je szybko wyedytować za pomocą różnorodnych filtrów, czy też upiększyć za pomocą dodatków pozwalających na dołożenie dodatkowych efektów graficznych do wykonanych fotografii. Sercem Samsunga Galaxy A5 jest procesor Exynos, tak jak w innych smartfonach tego producenta. Konkretnie mamy tutaj model Exynos 7880 Octa, taktowany częstotliwością 1,9 GHz, dodatkowo wspierany przez 3 GB RAMu. I jak na sprzęt ze średniej półki jest to jak najbardziej przyzwoity zestaw, a procesor Exynos zamontowany w tym urządzeniu może się równać wydajnością mniej więcej z Snapdragonem 625. Testy pokazały, że taki zestaw jak najbardziej sprawdza się w praniu. System chodzi naprawdę płynnie, nie odczułem żadnych przerw czy też zawiech w trakcie korzystania z tego smartfona, a testy syntetyczne wykazały, że jest to sprzęt lepszy zarówno od zeszłorocznej wersji tego modelu, czyli A5 z roku 2016, jak i na przykład od Huawei P8. Co ważne, obudowa podczas nawet dość mocnego użytkowania tego smartfona nie nagrzewa się na tyle, by były z tego powodu jakiekolwiek problemy z korzystaniem ze smartfona, czy to z tyłu, czy też z przodu obudowy. Samsung Galaxy A5 zaoferuje nam 32 GB pamięci wbudowanej, z czego po odjęciu miejsca na system zostanie nam około 23 GB, co jest naprawdę przyzwoitą wartością, zważywszy na to, że w każdej chwili możemy włożyć do środka kartę microSD i rozszerzyć wartość pamięci wbudowanej o dodatkowe 128 GB. Specyfikację uzupełnia także zestaw łączności, na który składa się modem LTE, który pozwala nam korzystać z internetu nawet w prędkości do 300 megabitów na sekundę. Dodatkowo mamy GPS z obsługą GLONASS oraz Bluetootha w wersji 4.1. Najnowszy sprzęt Samsunga został oparty o system Android w wersji 6.0.1 Marshmallow, choć oczywiście Samsung dorzucił od siebie nakładkę TouchWiz, która została dość ciekawie przemodelowana. Niektóre ikonki zostały oczywiście pozmieniane, dość ciekawie rozbudowany został panel ustawień, w którym teraz mamy pogrupowane wszystkie konkretne cechy w całkiem sensowne grupy.
Dodatkowo mamy także cały zestaw aplikacji biurowych od Microsoftu, które z pewnością docenią wszyscy ci, którzy korzystają z dokumentów tekstowych czy też arkuszów kalkulacyjnych i lubią je edytować właśnie na ekranie smartfona. Mamy tutaj Worda, Excela, PowerPointa czy też OneNote'a. Także jest to naprawdę podstawowy i bardzo dobrze wykonany pakiet biurowy, który z pewnością nieraz przyda nam się w codziennej pracy. Dodatkowo warto wspomnieć chociażby o Game Launcherze, czyli specjalnej aplikacji, która pozwoli nam opanować całą bibliotekę gier, którą mamy na swoim smartfonie. Bardzo ciekawą sprawą jest tutaj chociażby możliwość nagrywania rozrywki z gier w jakości Full HD. Dodatkowo możemy tutaj zobaczyć chociażby statystyki za ostatni tydzień, czy też ostatni miesiąc, sprawdzając, ile czasu graliśmy w jedną z wybranych produkcji. Gratką dla osób, które chcą podarować tego smartfona swoim dzieciom, z pewnością będzie specjalny tryb dla najmłodszych, który przeistacza klasyczny, surowy system Android w bardzo ładną i kolorową nakładkę systemową, w której znajdziemy szereg aplikacji, które z pewnością przydadzą się każdemu dziecku. Mamy tutaj specjalną aplikację dedykowaną aparatowi z bardzo prostą obsługą, z kolorowymi ikonkami, które z pewnością zostaną bardzo łatwo obsłużone przez dzieciaki. Oprócz tego mamy chociażby pole do rysowania, w którym możemy swobodnie kreślić różnorodne rysunki, czy też szkice i potem zapisywać je, pokazując rodzicom podczas spotkania. Mamy także zestaw gier, które możemy oczywiście dowolnie konfigurować, dając dostęp do poszczególnych aplikacji swoim pociechom. Jest także bardzo kolorowy i ładnie animowany dyktafon. Słowem, jeżeli macie zamiar podarować Galaxy A5 swojemu dziecku, to ta nakładka z pewnością spełni swoje zadanie. Bateria zamontowana w tym modelu to ogniwo o pojemności 3000 mAh i jak pokazały testy, ogniwo sprawdza się naprawdę dobrze w praktyce. Jeżeli macie zamiar w miarę normalnie użytkować smartfon, korzystając z niego do rozmów, czy też pisania SMS-ów, czy też sporadycznego przeglądania internetu, to prawda jest taka, że będziecie musieli sięgać po ładowarkę średnio co 2 dni. Jeżeli natomiast macie ochotę często korzystać z multimediów, czy też z gier, no to z pewnością ten czas znacznie zostanie skrócony i będzie to około kilku godzin. Galaxy A5 to sprzęt naprawdę dobrze wykonany, z solidnych komponentów, a także bardzo pojemną baterią, która pozwoli nam na korzystanie z tego smartfona nawet przez 2 dni bez konieczności podłączania go do ładowarki. Oczywiście Samsung zadbał także o dobry wyświetlacz wykonany w technologii Super AMOLED. Nie mam także większych zastrzeżeń, jeśli chodzi o wydajność tego smartfona, bo to po prostu dobra, średnia półka.
Odrobinę problemów odnotowaliśmy niestety z aparatem. Tutaj zwłaszcza cieniem na tej aplikacji i na aparacie kładzie się zarówno mała ilość trybów, jak i problemy z wykonywaniem zdjęć po zmroku, czy też nagrywaniem. Tutaj okazało się, iż Samsung Galaxy A5 ma problemy z utrzymaniem płynności nagrania. Nie sposób nie wspomnieć także o bardzo funkcjonalnej nakładce TouchWiz, zwłaszcza jeśli chodzi o tryb dla dzieci, czy też aplikację Game Launcher, która znacznie uprzyjemni nam organizowanie naszej biblioteki gier. Jak więc widzicie, liczba zalet zdecydowanie przewyższa liczbę wad, więc wniosek jest prosty. Samsung Galaxy A5 to sprzęt naprawdę godny polecenia i warty swojej ceny. Tradycyjnie zachęcamy Was do subskrybowania naszego kanału. Znajdziecie tam chociażby top 10 polecanych przez nas smartfonów, czy też cotygodniowe zestawienia najciekawszych gier na Androida. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.